Przed godziną 18:30 wrocławscy policjanci interweniowali w rejonie placu Staszica we Wrocławiu w związku z tragicznym w skutkach zdarzeniem drogowym. Z tego, co ustalili funkcjonariusze, pod ruszający tramwaj linii 0P, który przemieszczał się w kierunku Nadodrza, wpadła kobieta. Niestety kobieta w wyniku doznanych obrażeń poniosła śmierć na miejscu. Z tego, co ustalili funkcjonariusze, jest to kobieta w wieku około 60 lat. W tej chwili policjanci wyjaśniają okoliczności tego zdarzenia, ale też próbują potwierdzić dane personalne osoby, która zginęła na miejscu. Czynności funkcjonariusze wykonywali z udziałem pracowników MPK i prokuratora przez kilka godzin. W tej chwili sprawa jest jeszcze w trakcie. Policjanci przesłuchują świadków zdarzenia, a także motorniczą, która jechała pojazdem, oraz zabezpieczyli monitoring, który być może odpowie nam na to, w jaki sposób doszło do tego tragicznego wypadku.